O, dobra, to teraz tak, teraz byśmy pojechali tu prawą stroną, tak żeby nas kamery nie złapały, nie? Dobra, i tam z tyłu. Dobra, i tam z tyłu.
Gdzieś tu zajechać?
Tutaj dalej, tutaj z tyłu, tak. Jakbyś tam pojechał, tam jak są te ciężarówki, tam w lewo. Dobra. Nie gaś silnika. Ja tu mam jedną sprawę do załatwienia. Dobra. Na razie. Dobra. Uciekamy, uciekamy, jedź, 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 jedź. Gazu, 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 gazu. Potrzymaj mi chwilę. Jakbyś tą rączką tu do środka położył. Rączką, o. O. Dzięki.
Imię, nazwisko, wykonywane zajęcie i zawód.
No niestety nie mogę ci powiedzieć, jak się nazywam, bo taka była umowa, że udzielę tego wywiadu, ale tylko dlatego, że będę występował incognito.
Dobrze, to może szkoła podstawowa, do której pan chodził? Może jeszcze pan ma informację, czy istnieje?
No, chodziłem do szkoły podstawowej numer 7. Nawet byłem kiedyś zobaczyć, to już ciemno było, okno było uchylone. No to sobie wszedłem, żeby sobie przypomnieć stare czasy i chodzę tam po szkole, chodzę, oglądam jakieś malowidła, a tu nagle psiarnia mnie na ziemię i zaczyna mnie kuć. No, taka sędzina była młoda, to sobie pomyślałem, że będzie spoko. No ale niestety prorok chciał mi wsadzić pajdę z 279. No to ja mu mówię, to dawaj od razu ćwiarę. Jak ta sędzina się dowiedziała, usłyszała to, jak się wkurzyła, to musiałem cały kalendarz odgibać. No ale szkoła istnieje jeszcze.
A dlaczego wybór LO, a nie jakiejś innej szkoły? Może mieli na to wpływ rówieśnicy?
No nie, to mama bardzo chciała, żebym był lekarzem i tak gadała, gadała, rób tego lekarza, rób lekarza, idź do LO, idź do LO, no to żeby już tak nie gadała, no to poszłem.
A jak wygląda rekrutacja? Było trudno? Jakieś wspomnienia?
Znaczy, egzaminu tak dokładnie nie pamiętam, bo sobie takiego łba wyleasingowałem, to znaczy ustanowiłem pełnomocnika. No i poszedł tam, zdał, wszystko było dobrze, nie? Mama się tak cieszyła, taka była impreza, że policja, dwie karetki, straż pożarna przyjechały. To radości było tyle w domu, że...
Czy pamiętasz początki, pierwszoklasista w nowej szkole?
No tam ze starszych klas troszkę na początku fikali, ale to jakoś sobie to wyjaśniliśmy po lekcjach. I tu bym chciał przeprosić Chudego. Chudy, nie gniewaj się, bo z tą jedynką, co ci wybiłem, to się trochę pośpieszyłem. Także nie miej żalu, to nie twoja wina. Ale jakbyś to potraktował, to taka pamiątka na całe życie naszej przyjaźni.
Z perspektywy czasu, jakby miał pan powiedzieć, nauka w liceum rozwijała bardziej kompetencje twarde czy kompetencje miękkie?
Ale, a co ty do mnie mówisz w ogóle? Jakie miękkie kompetencje? Nie wiem, ty chyba potrzebujesz konsultacji z Chudym. Ja mam tylko kompetencje twarde.
Czy jest nauczyciel, o którym zmieniłeś zdanie na przestrzeni lat, na przykład kiedyś był dla ciebie kosą, a teraz go doceniasz?
No tak z perspektywy czasu, no to ja myślę, że w ogólniaku to wszystkie nauczycielki były niezłe kozy. Także doceniam. A nauczyciele faceci, no to szału nie ma, no tak grają, jak przeciwnik pozwala. No i z tego co wiem, to teraz też są niezłe kozy, nie?
A muzyka była jakaś wtedy? Bo teraz mamy serwisy internetowe, a kiedyś skąd braliście muzykę?
Znaczy, no była muzyka, to jak chcieliśmy sobie posłuchać muzyki, to mieliśmy takiego kolegę czajnika, zapraszaliśmy go i on nam tą muzykę puszczał, także nigdy nie było z tym problemu. Chciałem pozdrowić czajnika.
Kiedy napisałeś ostatni papierowy list? Chodzi mi o prywatny.
A czy prywatny, to nie pamiętam. Pamiętam, że jak byłem w Rawiczu, to pisałem do naczelnika list, żeby mnie przeniósł do czteroosobowej celi. I tak ładnie napisałem, że aż naczelnik się zgodził. I tu chciałem pozdrowić moją panią profesor od języka polskiego, że mnie tak nauczyła ładnie pisać. Także warto było. No i naczelnik schował ten list do szuflady, powiedział, że będzie miał list referencyjny.
Czy uprawiałeś kiedyś jakiś sport? Może jakaś dyscyplina z tobą została, a może pojawiła się nowa?
No, biegaliśmy dużo. Także bieganie bardzo dobrze wpływa na uzębienie i tutaj można zapytać Chudego. Także polecam. Bieganie polecam.
Czy ma pan jakieś wspomnienie koleżanki lub kolegi, które zaskoczyło po latach, na przykład kiedyś cicha i nieśmiała, a dzisiaj pewna siebie, odnosząca sukcesy?
No to jak tą szkołę odwiedziłem, to sobie takiego papugę znalazłem, kolegę ze szkoły. No i rozumiesz, na koniec on mi mówi, żebym kasę mu dawał. Ale ja mówię, no jak kasę? No przecież koledzy jesteśmy. A ten mi mówi, że grzech nie zapłacić. No to ja mu mówię, a co ty się zrobiłeś taki nagle wierzący?
No ale teraz już mi przeszło, także tu zwrócę się do kolegi, ty wiesz, do kogo mówię. Jakbyś czegoś potrzebował, to śmiało możesz walić do mnie jak w dym i pamiętaj, że twoja wiara mnie nawróciła.
To teraz trochę bardziej poważny temat. Używki. Co było w negatywnym znaczeniu słowa modne i jak patrzysz na ten temat z perspektywy dorosłego, a może nawet rodzica?
No o używkach to za dużo nie opowiadam, no bo jak śpiewał artysta, wolność kocham i szanuję, ale mieliśmy w szkole taki biznes, że chodziliśmy do Cichonia i kupowaliśmy wszystkie bułki, jakie miał. I potem je sprzedawaliśmy. To ci nasi koledzy to przychodzili jak ćpuny, tak im się ręce trzęsły. Cena nie grała roli, nawet nauczyciele od nas brali te bułki. No i to fajny był biznes, tylko się Cichoń pokapował, no i się skończyło. No ale na tej dealerce to wtedy fajnie zarabialiśmy. No to tyle o używkach.
A jak wygląda studniówka? Gdzie, z kim, stroje? Może był polonez, kreacje, jakieś wspomnienia?
No była studniówka, ale mnie na studniówkę nie wpuścili, bo powiedzieli, że trzeba przyjść w garniturach, a ja nie chodziłem w garniturze, no ja chodziłem w dresie. No i powiedziałem, że albo wchodzę w dresie, albo nie wchodzę w ogóle. No i przegrałem. Także nie wiem, jak było na studniówce.
A jak wyglądała matura? Była stresująca? Czy stres był adekwatny do zagrożenia? Czy wynik matur był naprawdę ważny przy naborze na studia?
Ja to zapomniałem o maturze. Spałem sobie spokojnie, a tu nagle matka wchodzi do pokoju i krzyczy: matura, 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 spóźnisz się, spóźnisz. Na cały blok krzyczała. To taki wstyd był, że poszedłem, żeby już przestała krzyczeć. Ale co tam było na tej maturze, to nie pamiętam. Coś miałem napisać, coś policzyć, nie? Ściągi były w bułce, tylko że nikt mi nie powiedział, że ta ściąga w tej bułce jest. No i ją zeżarłem, nie? No i to takie mam wspomnienia z matury. Ale zdałem jakoś bez problemu.
A co po liceum? Studia, inne miasto? Czy decyzja pójścia na studia była przemyślana, czy przypadkowa?
No jak już zdałem tą maturę, to taka była w domu radość, że jak mama zrobiła imprezę, to pogotowie śmigło przysłało. No i rano po tej imprezie budzę się, a tu matka stoi nade mną i gada: rób lekarza, rób lekarza. Wszędzie była. Otworzyłem lodówkę, a ona tam gada: rób lekarza, rób lekarza. No i jakoś tak chwila nieuwagi i wylądowałem we Wrocławiu. A nudne te studia takie były, nie było o czym z nimi gadać. No jedyny temat, czy już mam nowe wydanie z Szczeklika.
No ale jakoś skończyłem. I powiem wam, że ci lekarze to straszni nudziarze są. Jak oni robią imprezę, to najwyżej taksówki podjeżdżają. Ja im mówię, weźcie chociaż, żeby wstydu nie było, zamówcie chociaż jedną karetkę. To nie, nie. Ale jeśli chodzi o lekarki tutaj w Kędzierzynie, no to powiem, że doceniam.
Cofnijmy się w czasie. Przybywa do ciebie posłaniec z przyszłości, żeby ci opowiedzieć, jak będzie wyglądało twoje życie za 30 lat. Co robisz?
Od razu mu mówię, bo ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy.